Wyobraź sobie Marię Kowalską z Krakowa, która przez lata każdego ranka zaczynała dzień od swojej ulubionej kawy. W wieku 65 lat zauważyła, że wchodzenie na czwarte piętro do mieszkania jej córki stało się prawdziwym wyzwaniem. Jej nogi zdawały się nie słuchać, a proste czynności jak podnoszenie torby z zakupami czy zabawa z wnukami wymagały coraz większego wysiłku. To, co Maria uważała za naturalny proces starzenia się, w rzeczywistości miało nazwę i rozwiązanie. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz, z jakiego miasta w Polsce albo z jakiego kraju. Fajnie wiedzieć, gdzie dociera nasza społeczność. A jeśli chcesz dostawać proste i konkretne porady o zdrowiu, kliknij subskrybuj już teraz. Tutaj znajdziesz wskazówki, które naprawdę mogą poprawić Twoje zdrowie i samopoczucie. No to zaczynamy. Historia Marii nie jest wyjątkowa. Według badań przeprowadzonych na polskiej populacji osób starszych, aż 18,6% seniorów w naszym kraju zmaga się z problemem znanym w medycynie jako sarkopenia. Ten termin pochodzi z języka greckiego i oznacza dosłownie ubożenie w mięśnie. To nie jest zwykłe zmęczenie czy chwilowa słabość, ale rzeczywisty proces utraty masy i siły mięśniowej, który rozpoczyna się już około 40 roku życia. Każdej dekady życia możemy tracić nawet 8% naszej masy mięśniowej, a proces ten przyspiesza po 65 roku życia. Ale czy to oznacza, że jesteśmy skazani na stopniowe słabnięcie? Zdecydowanie nie. Dzisiejszy materiał pokaże Ci, jak za pomocą trzech prostych składników dostępnych w każdym polskim sklepie spożywczym możesz przekształcić swoją poranną kawę w potężne narzędzie walki o zdrowe mięśnie i sprawność fizyczną. To nie jest magia ani cudowny lek, ale mądre wykorzystanie najnowszych odkryć naukowych dotyczących odżywiania i chronobiologii, czyli nauki o tym, jak nasze ciało funkcjonuje w różnych porach dnia. Klucz do zrozumienia tego fenomenu leży w jednej fundamentalnej zasadzie. Nasze mięśnie potrzebują nie tylko ruchu, ale także odpowiednich składników odżywczych dostarczonych w odpowiednim czasie. Poranne godziny, gdy nasze ciało budzi się po nocnym regeneracyjnym śnie, to moment szczególnego znaczenia. To właśnie wtedy nasz organizm jest najbardziej gotowy na przyswojenie białek i innych substancji potrzebnych do odbudowy i wzmocnienia tkanki mięśniowej. Pierwszym z naszych bohaterów jest ciemne, niesłodzone kakao. Nie mówimy tutaj o zwykłym proszku do kakao z dodatkiem cukru, ale o prawdziwym, naturalnym kakao, które możesz znaleźć w działach ze zdrową żywnością lub sklepach ekologicznych. To brązowe złoto zawiera substancje zwane flawonoidami, a wśród nich szczególnie cenną epikatechinę. Nazwa może brzmieć skomplikowanie, ale jej działanie jest zaskakująco proste do zrozumienia.
Wyobraź sobie, że twoje naczynia krwionośne to sieć autostrad, którymi składniki odżywcze docierają do każdej części twojego ciała. Epikatechina zawarta w kakao pomaga utrzymać elastyczność tętnic i zdrowie naczyń krwionośnych, co z kolei wspiera zdrowy przepływ krwi. Dzięki temu twoje mięśnie otrzymują lepszy dostęp do tlenu i składników odżywczych, co jest kluczowe dla ich regeneracji i wzrostu. To tak, jakbyśmy otwierali dodatkowe pasy ruchu na zatłoczonej autostradzie. Historia Jana Nowaka z Gdańska doskonale ilustruje działanie tego pierwszego składnika. Jan, emerytowany mechanik samochodowy w wieku 70 lat, przez miesiące borykał się z problemami krążenia i ogólnym osłabieniem. Gdy zaczął dodawać łyżeczkę naturalnego kakao do swojej porannej kawy, już po 2 tygodniach zauważył, że ma więcej energii podczas porannych spacerów z psem. Po miesiącu jego żona zauważyła, że Jan przestał się zatrzymywać na półpiętrach podczas wchodzenia po schodach. Drugim składnikiem naszej cudownej mieszanki są peptydy kolagenowe. Kolagen to białko, które stanowi podstawowy budulec naszych mięśni, stawów, skóry i kości. Możesz myśleć o nim jak o naturalnym rusztowaniu, które utrzymuje nasze ciało w odpowiedniej strukturze. Problem polega na tym, że wraz z wiekiem nasze ciało produkuje coraz mniej własnego kolagenu. Już po 20 roku życia produkcja kolagenu spada o około 1% rocznie, co oznacza, że w wieku 60 lat produkujemy go znacznie mniej niż w młodości. Suplementacja peptydów kolagenowych w połączeniu z ćwiczeniami oporowymi może zwiększyć masę mięśniową i siłę mięśniową u osób starszych. Peptydy kolagenowe to po prostu kolagen przetworzony w taki sposób, że organizm może go łatwo przyswajać. W przeciwieństwie do zwykłego kolagenu, peptydy są bezsmakowe i rozpuszczają się idealnie w gorących płynach, takich jak kawa. Anna Wiśniewska z Wrocławia, 70-letnia nauczycielka na emeryturze, przez lata cierpiała z powodu sztywności kolan i problemów z utrzymaniem równowagi. Po 3 miesiącach regularnego spożywania kolagenu w porannej kawie zauważyła znaczną poprawę. Mogła wreszcie bez bólu schylać się, by podnieść coś z podłogi, a podczas zakupów na targu nie odczuwała już niepokojącej niepewności podczas chodzenia po nierównej nawierzchni. Trzecim i ostatnim elementem naszej formuły jest olej MCT, skrót od angielskiego Medium Chain Triglycerides, czyli triglicerydy średniołańcuchowe. Te specjalne tłuszcze pochodzą najczęściej z oleju kokosowego i mają wyjątkową właściwość. MCT nie gromadzą się w tkance tłuszczowej. Przeciwnie, natychmiast po spożyciu wątroba przekształca je w ketony, które zapewniają natychmiastowy zastrzyk energii. W przeciwieństwie do zwykłych tłuszczów, które organizm musi długo trawić i przetwarzać, olej MCT działa jak wysokooktanowe paliwo dla naszych mięśni i mózgu.
Dostarcza czystej energii bez powodowania skoków poziomu cukru we krwi, co oznacza, że nie doświadczasz późniejszego spadku formy, typowego po spożyciu węglowodanów. Władysław Krawczyk z Poznania, 68-letni były kierowca autobusu, opisuje swoje doświadczenie z olejem MCT następująco. Przez lata po śniadaniu czułem się senny i bez energii. Dodanie łyżeczki oleju MCT do kawy zmieniło wszystko. Mam teraz energię na cały poranek. Mogę pracować w ogródku bez uczucia zmęczenia, a mój umysł jest ostry i skoncentrowany. Przygotowanie tej cudownej kawy mocy jest zaskakująco proste. Potrzebujesz jednej filiżanki świeżo zaparzonej, dobrej kawy. Może to być twoja ulubiona marka dostępna w każdym polskim sklepie. Do gorącej kawy dodaj jedną łyżeczkę naturalnego, niesłodzonego kakao w proszku. Pamiętaj, żeby wybrać kakao bez dodatku cukru. Takie znajdziesz w działach ze zdrową żywnością lub sklepach ekologicznych. Następnie dodaj jedną miarką peptydów kolagenowych. Zazwyczaj to około 10 gramów. Kolagen możesz kupić w aptekach, sklepach ze zdrową żywnością lub zamówić przez internet. Na koniec dodaj pół łyżeczki oleju MCT. Tutaj ważna uwaga. Jeśli dopiero zaczynasz przygodę z olejem MCT, zacznij od ćwierci łyżeczki przez pierwszy tydzień. Niektóre osoby mogą doświadczyć łagodnego dyskomfortu żołądkowego, jeśli organizm nie jest przyzwyczajony do tego rodzaju tłuszczy. Po tygodniu stopniowo zwiększ ilość do pełnej pół łyżeczki. Wszystkie składniki dokładnie wymieszaj. Najlepiej używając małego spieniacz do mleka lub miksera ręcznego. MCT i kolagen to świetne połączenie, ponieważ dostarczą Ci energii, której potrzebujesz, a także zapewnią uczucie sytości. Tłuszcze i białko doskonale współpracują, utrzymując stabilny poziom glukozy we krwi. Kluczem do sukcesu jest regularność i odpowiedni timing. Tę wzbogaconą kawę musisz pić w ciągu 30 minut po przebudzeniu, na pusty żołądek. To nie jest przypadkowy wymóg. To moment, gdy twoje ciało jest najbardziej receptywne na składniki odżywcze potrzebne do budowy mięśni. Poranne godziny to czas, kiedy poziom hormonu wzrostu jest najwyższy, a procesy regeneracyjne działają najintensywniej. Co możesz oczekiwać po wprowadzeniu tej rutyny? W pierwszym tygodniu prawdopodobnie zauważysz wzrost energii i lepszą koncentrację. To efekt działania oleju MCT, który dostarcza mózgowi i mięśniom łatwo dostępnej energii. Po 2 tygodniach wiele osób odczuwa większą stabilność podczas chodzenia i mniej problemów z wstawaniem z fotela czy z łóżka. To wynik lepszego ukrwienia mięśni dzięki flawonoidiom z kakao. Po miesiącu regularnego stosowania możesz spodziewać się pierwszych zauważalnych zmian w sile i wydolności. Codzienne czynności, takie jak noszenie zakupów, praca w ogrodzie czy zabawa z wnukami, staną się wyraźnie łatwiejsze. Po 3 miesiącach efekty mogą być naprawdę imponujące.
Wielu ludzi odzyskuje sprawność, którą uważało za bezpowrotnie utracona. Jednak pamiętaj, że każdy organizm jest inny. To, co działa fantastycznie dla jednej osoby, może nie przynieść identycznych rezultatów u innej. Różnice w metabolizmie, ogólnym stanie zdrowia, poziomie aktywności fizycznej i genetyce sprawiają, że każda osoba reaguje indywidualnie na suplementację. Dlatego kluczowe jest, żebyś przed rozpoczęciem jakiejkolwiek zmiany w diecie skonsultował się z lekarzem rodzinnym. Ta rekomendacja jest szczególnie ważna dla osób przyjmujących leki na rozrzedzenie krwi, ponieważ flawonoidy zawarte w kakao mogą wpływać na krzepliwość krwi. Osoby z cukrzycą powinny monitorować poziom glukozy, gdyż olej MCT może wpływać na metabolizm węglowodanów. Jeśli masz problemy z nerkami, wątrobą lub innymi przewlekłymi schorzeniami, konsultacja medyczna jest absolutnie niezbędna. Warto też pamiętać, że ta wzbogacona kawa to tylko jeden element zdrowego stylu życia. Nie zastąpi ona regularnej aktywności fizycznej, zrównoważonej diety bogatej w białko, ani wystarczającej ilości snu. W polskiej tradycji kulinarnej mamy wiele doskonałych źródeł białka, takich jak twaróg, kefir, jaja czy chude mięso. Dobrze jest włączyć te produkty do codziennego jadłospisu, aby wspomagać działanie porannej suplementacji. Aktywność fizyczna pozostaje kluczowa dla utrzymania siły mięśniowej. Nie musisz od razu zapisywać się na siłownię czy biegać maratony. Wystarczą regularne spacery, ćwiczenia z właściwą masą ciała, prace ogrodowe czy nawet tańczenie. Każdy ruch ma znaczenie, a połączenie odpowiedniego odżywiania z aktywnością fizyczną daje najlepsze rezultaty. Sen to kolejny nieoceniony sojusznik w walce o zdrowe mięśnie. To podczas snu nasze ciało produkuje hormon wzrostu i przeprowadza najważniejsze procesy regeneracyjne. 7 do 8 godzin dobrej jakości snu każdej nocy to inwestycja w Twoją przyszłą sprawność. Hydratacja również gra kluczową rolę. Mięśnie składają się w około 75% z wody, dlatego utrzymanie odpowiedniego poziomu nawodnienia organizmu jest niezbędne dla ich prawidłowego funkcjonowania. Pamiętaj o piciu co najmniej 6 do 8 szklanek wody dziennie, oprócz porannej wzbogaconej kawy. Kluczowym elementem, o którym warto wiedzieć więcej, jest leucina, jeden z najważniejszych aminokwasów dla zdrowia mięśni. Leucina to tak zwany aminokwas rozgałęziony, który pełni rolę włącznika dla procesów budowy białka mięśniowego. Leucina acutely stimulates skeletal muscle anabolism and can overcome the anabolic resistance of aging. To oznacza, że może przełamać naturalną oporność organizmu starszych osób na budowanie mięśni. Dlaczego to takie ważne? Wraz z wiekiem nasze mięśnie stają się mniej wrażliwe na sygnały budowy białka. To tak, jakby nasza fabryka mięśni miała coraz bardziej zasłonięte uszy i potrzebowała głośniejszego sygnału, żeby zacząć działać. Leucina jest właśnie tym głośnym sygnałem. The dose of leucine necessary to achieve the maximal stimulation of muscle protein synthesis in older persons has been estimated to be 3 g meal. Teresa Kaczmarek z Wrocławia, 76-letnia była pielęgniarka. Przez miesiące borykała się z problemem coraz słabszych nóg. Gdy dowiedziała się o roli leuciny w procesie odbudowy mięśni, zaczęła zwracać uwagę na produkty bogate w ten aminokwas. Oprócz porannej wzbogaconej kawy zaczęła dodawać do swojej diety więcej twarogu, sera, jajek i chudego mięsa. Wszystko to naturalne źródła leuciny dostępne w każdym polskim sklepie. Nasz organizm nie produkuje leuciny samodzielnie, dlatego musimy dostarczać ją z pożywieniem. Najlepsze naturalne źródła leuciny to produkty, które od pokoleń są częścią polskiej kuchni. Twaróg zawiera około 3 gramów leuciny na 100 gramów produktu, jaja kurze około 1 grama na sztukę, a chudy ser żółty nawet do 4 gramów na 100 gramów. Dlatego tak ważne jest, żeby nasza cudowna poranna kawa była częścią szerszej strategii żywieniowej, a nie jedynym źródłem wsparcia dla naszych mięśni. Timing, czyli odpowiedni moment spożywania składników odżywczych, to kolejny fascynujący aspekt nauki o odżywianiu mięśni. Following a single bout of exercise, muscle protein synthesis rates are increased within 2 to 4 hours, an effect which persists for up to 16 hours in trained and 24-48 godzin u osób nietrenujących. To oznacza, że nasze mięśnie mają swoje okna możliwości, kiedy są szczególnie gotowe na wykorzystanie dostarczonych składników odżywczych. Poranne godziny są wyjątkowo ważne z kilku powodów. Po nocnym śnie nasze ciało jest w stanie tak zwanego katabolizmu, czyli rozładu białek. To naturalny proces, ale żeby go zatrzymać i skierować organizm w stronę budowania, a nie rozkładania mięśni, musimy jak najszybciej po przebudzeniu dostarczyć odpowiednie sygnały. Nasza wzbogacona kawa robi to perfekcyjnie. Kombinacja leuciny z kolagenu, flawonoidów z kakao i szybkiej energii z oleju MCT to właśnie te sygnały, na które czeka nasz organizm.
Stanisław Wiśniewski z Katowic, 70-letni emerytowany nauczyciel, zauważył ciekawą różnicę po wprowadzeniu regularnej porannej rutyny z wzbogaconą kawą. Wcześniej, gdy przestawiał się z herbaty na kawę około 10 rano, nie odczuwał takiej energii jak teraz, gdy pije swoją specjalną mieszankę od razu po wstaniu z łóżka. To nie jest placebo, mówi Stanisław. Moje ciało naprawdę inaczej reaguje, gdy dostanie te składniki na pusty żołądek w ciągu pół godziny po przebudzeniu. Warto także zrozumieć fenomen tzw. muscle full effect, czyli efektu pełnych mięśni. Following consumption of dietary protein, the bioavailability of essential amino acids, EAA, and primarily leucine, LEU, drive a transient increase in MPS with an ensuing refractory period before the next MPS stimulation is possible. Oznacza to, że po spożyciu białka nasze mięśnie przez pewien czas są pełne i nie mogą przyjąć więcej sygnałów do budowy. Dlatego tak ważne jest rozłożenie spożycia białka równomiernie w ciągu dnia, a nie jedzenie go tylko przy jednym posiłku. Praktyczne zastosowanie tej wiedzy oznacza, że oprócz porannej wzbogaconej kawy warto zadbać o regularne spożywanie produktów bogatych w białko przy każdym głównym posiłku. Obiad z kawałkiem chudego mięsa i twarogiem na kolację będzie idealnym uzupełnieniem porannej suplementacji. Polskie tradycyjne potrawy jak kotlet schabowy z mizercią, pierogi z twarogiem czy rosół z kury to nie tylko smakowite dania, ale także doskonałe źródła aminokwasów niezbędnych do budowy mięśni. Anna Nowakiewicz z Gdańska, 72-letnia emerytowana księgowa, przez lata uważała, że w jej wieku nie należy za dużo jeść białka. Gdy zaczęła regularnie spożywać wzbogaconą kawę i jednocześnie zwiększyła ilość białka w pozostałych posiłkach, zauważyła nie tylko poprawę siły, ale także lepszą jakość snu i nastroju. Nie wiedziałam, że to, co jem, może tak wpływać na to, jak się czuję, dzieli się Anna. Bardzo ważnym aspektem jest też zrozumienie, że nie wszystkie białka są równie skuteczne w stymulowaniu syntezy białek mięśniowych. Supplementing breakfast with a vitamin D and leucine-enriched whey protein nutrition drink stimulated postprandial muscle protein synthesis and increased muscle mass after 24 WK in healthy older adults. Białka serwatkowe, które znajdują się w kolagenie dodawanym do naszej kawy, są szczególnie skuteczne, ponieważ szybko się trawią i dostarczają dużo leuciny w łatwo przyswajalnej formie. Kolejnym fascynującym aspektem jest wpływ innych składników naszej mieszanki na wykorzystanie białka. Using whey protein, which is rapidly digested, the leucine concentration in the blood rises rapidly, stimulating MPS, which peaks at 90 min after the meal and declines back to the fasted baseline by 180 min.
Flawonoidy za kakao pomagają utrzymać ten szczytowy poziom dłużej, poprawiając przepływ krwi i transport składników odżywczych do mięśni. Jerzy Kowalski z Poznania, 74-letni były mechanik, zauważył, że efekty jego porannej wzbogaconej kawy są wyraźnie lepsze, gdy pije ją powoli, delektując się smakiem przez około 10 do 15 minut. Na początku piłem to jak zwykłą kawę, szybko i w biegu, opowiada Jerzy. Ale gdy zacząłem to traktować jak ważny poranek rytuał i poświęcać temu więcej czasu, efekty stały się znacznie bardziej zauważalne. Ta obserwacja Jerzego ma naukowe podstawy. Powolne spożywanie białka pozwala na lepsze jego trawienie i gradacyjne uwalnianie aminokwasów do krwioobiegu, co przekłada się na dłużej utrzymującą się stymulację syntezy białek mięśniowych. To kolejny dowód na to, że diabeł tkwi w szczegółach, a sposób spożywania naszej cudownej mieszanki może być równie ważny jak jej skład. Warto też pamiętać o roli witaminy D w procesie utrzymania siły mięśniowej. Chociaż nie jest ona bezpośrednim składnikiem naszej porannej kawy, to jej niedobór może znacząco ograniczać efekty naszych wysiłków. W Polsce, szczególnie w miesiącach jesienno-zimowych, niedobór witaminy D dotyka znaczącej części populacji seniorów. Dlatego warto rozważyć suplementację witaminy D w porozumieniu z lekarzem rodzinnym, jako uzupełnienie naszej strategii budowania siły mięśniowej. Historia Stefana Nowackiego z Łodzi pokazuje, jak holistyczne podejście może przynieść spektakularne rezultaty. Stefan, 73-letni emeryt, zaczął pić wzbogaconą kawę, jednocześnie wprowadzając 30-minutowe spacery codziennie i dbając o regularne godziny snu. Po 6 miesiącach nie tylko odzyskał siłę potrzebną do samodzielnego funkcjonowania, ale również zaczął pomagać sąsiadom w drobnych pracach remontowych, coś, co przez lata uważał za niemożliwe. Warto również wspomnieć o kosztach. Wszystkie składniki naszej cudownej mieszanki są stosunkowo niedrogie i łatwo dostępne. Miesięczny koszt suplementacji wynosi zwykle między 50 a 100 zł, w zależności od wybranych marek i jakości produktów. To znacznie mniej niż koszty wizyt u fizjoterapeuty, leków przeciwbólowych czy pomocy domowej, które mogą stać się konieczne przy postępującej utracie siły mięśniowej. Pamiętaj także, że informacje przedstawione w tym materiale mają charakter edukacyjny i nie zastępują profesjonalnej porady medycznej. Nie służą do diagnozowania chorób ani przepisywania konkretnych terapii. Każda osoba powinna skonsultować swoje indywidualne potrzeby zdrowotne z wykwalifikowanym lekarzem przed wprowadzeniem jakichkolwiek zmian w diecie czy stylu życia. Sarkopenia i związane z nią ograniczenia nie muszą być nieodwracalnym wyrokiem.
Nauka pokazuje nam, że nawet w zaawansowanym wieku możemy aktywnie wpływać na siłę i funkcjonalność naszych mięśni. Kluczem jest zrozumienie, że nasze ciało potrzebuje odpowiednich składników odżywczych dostarczonych we właściwym czasie i odpowiednim tempie. Twoja poranna kawa może stać się pierwszym krokiem w kierunku odzyskania sprawności i niezależności. Każdego ranka, sącząc tę wzbogaconą mieszankę, będziesz dostarczać swojemu organizmowi precyzyjnie dobrane składniki, które wspierają odbudowę i wzmacnianie tkanki mięśniowej. To nie jest cudowny lek, ale mądra strategia oparta na naukowym zrozumieniu procesów starzenia się i regeneracji. Czy jesteś gotowy na to wyzwanie? Czy jutrzejszy poranek będzie początkiem twojej drogi do silniejszego, bardziej sprawnego ciała? Pamiętaj, że każda podróż zaczyna się od pierwszego kroku, a twój pierwszy krok może być tak prosty, jak przygotowanie filiżanki wzbogaconej kawy. Nie czekaj na idealny moment. Idealny moment to właśnie teraz. Twoje mięśnie czekają na twoją decyzję, a twoje przyszłe ja będzie ci wdzięczne za każdy dzień, w którym zdecydujesz się zadbać o swoją siłę i sprawność. Siła jest w twoich rękach, a pierwszym krokiem do jej odzyskania może być tak prosty gest, jak dodanie 3 składników do porannej kawy. Zacznij już jutro i pozwól swojemu ciału odkryć, jak wiele ma jeszcze do zaoferowania. Twoja droga do zdrowszych, silniejszych lat życia rozpoczyna się z pierwszym łykiem tej wyjątkowej mieszanki. Jeśli ten film Ci się spodobał, daj łapkę w górę, udostępnij go znajomym i rodzinie, a także zasubskrybuj kanał, żeby dostawać kolejne materiały o zdrowiu i długowieczności. I zanim wyłączysz, napisz w komentarzu, co w tym filmie było dla Ciebie najbardziej pomocne albo inspirujące. Chętnie to przeczytam.